Piszę scenariusz. Tu jest scenariusz, a scenariusz opiera się o klocki Lego, które już za chwilę zaczynam pakować i będą użyte na warsztacie do zbudowania lepszej współpracy pomiędzy kierownikami, ludźmi, którzy pracują na co dzień zdalnie. I pomysł jest taki, żeby dzięki użyciu metody LEGO Serious Play dowiedzieli się czegoś o sobie, poznali się lepiej, ponieważ dzięki temu rośnie zaufanie wzajemne. Jak znasz człowieka, to prawdopodobnie jest szansa, że będziesz mu w stanie bardziej zaufać. A jeśli tak się wydarzy, to prawdopodobnie będziesz w stanie lepiej współpracować. Ten zestaw nie jedzie na warsztat z klientem. On czeka, aż dzieciaki podrosną i będziemy mogli razem go rozpakować i się pobawić.